Poczet flagowy stąp. A teraz głos zabierze dyrektor naszej szkoły, pani Katarzyna Banach.
Serdecznie witam zaproszonych gości, rodziców, nauczycieli i całą społeczność uczniowską. W roku szkolnym dwa tysiące trzynaście czternaście w naszej szkole uczyło się osiemset trzydziestu trzech uczniów. Do klasy jeden trzy, a w zasadzie do klas uczęszczało trzystu dziewięćdziesięciu dwóch uczniów, spośród których trzech niestety nie otrzymało promocji do klasy programowo wyższej. W klasach cztery sześć uczyło się trzystu siedemdziesięciu jeden uczniów. Wszyscy zostali promowani do klasy programowo wyższej. Promowanych zostało dziewięćdziesiąt dziewięć i sześć dziesiątych procent uczniów. Procent promowanych uczniów w roku szkolnym dwa tysiące trzynaście czternaście jest wyższy niż w ubiegłym roku. Czyli to jest optymistyczna wiadomość, czyli jest coraz lepiej. W naszej szkole funkcjonowały trzy oddziały przedszkolne, do których uczęszczało siedemdziesięcioro pięcioro dzieci. Ponadto w, naszych, w murach naszej szkoły funkcjonuje międzyszkolny zespół nauczania języka ukraińskiego składający się z dziesięciu klas. I tam uczęszczają dzieci od zerówki po szóstą klasę szkoły podstawowej, ale również gimnazjaliści. Do tych dziesięciu klas w mijającym roku szkolnym łącznie uczęszczało siedemdziesięciu czterech uczniów. Do obowiązkowego sprawdzianu zewnętrznego Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Łomży przystąpiło stu dwudziestu jeden uczniów klas szóstych. Średni wynik szkoły wyniósł dwadzieścia sześć i sześć setnych punkta. Jest to średnia wyższa od średniej krajowej, która wynosi dwadzieścia pięć i osiemdziesiąt dwie setne punkta i województwa dwadzieścia pięć i szesnaście setnych punkta. W naszej szkole najwyższą średnią punktów ze, ze sprawdzianu uzyskali uczniowie klasy szóstej A. To wspaniały wynik, ponieważ trzydzieści jeden i cztery setne punkta. Jest to bardzo wysoki, y, wynik. Gratuluję szóstej A. Brawo szósta A. Wspaniały wynik. Chcę nadmienić, że maksymalna liczba punktów, proszę Państwa, to jest czterdzieści. Wynik bardzo wysoki. Wspaniała. Trzech uczniów otrzymało na sprawdzianie maksymalną liczbę punktów. czterdzieści tych punktów każdy z nich otrzymał. Najwyższą średnią ocen w szkole cztery siedemdziesiąt trzy uzyskała klasa, jak sądzicie, która? Szósta A. Brawo.
W klasach piątych średnia ocen, najwyższa średnia, która została w klasach piątych uzyskana, to jest cztery sześćdziesiąt dwa i w klasach piątych najlepszą okazała się klasa piąta A. Gratuluję. Taką samą średnią, najwyższą w klasach czwartych, czyli cztery sześćdziesiąt dwa, jak widzicie, czwarte klasy z piątymi bardzo równo, ten sam wynik uzyskały, czyli najwyższe cztery sześćdziesiąt dwa i ten najwyższy wynik uzyskała klasa czwarta E. Gratuluję. Ale, drodzy uczniowie, tuż za wami w czwartych klasach jest klasa czwarta A. O krok! Gratuluję czwartej A również. Pięknie się prezentujecie. Bardzo dobrze wam też idzie. Także tutaj będzie zacięta walka, walka w klasach piątych. Być może właśnie piąta A przyszło, w przyszłym roku zdobędzie pierwsze miejsce. Uczniów, którzy otrzymali średnią ocenę cztery siedemdziesiąt pięć i wyżej, to są tacy uczniowie, którzy otrzymają świadectwo z czerwonym paskiem, czyli to jest bardzo duże wyróżnienie, jest aż stu dwudziestu trzech w naszej szkole. W klasach czwartych jest pięćdziesięciu takich uczniów. W klasach piątych czterdziestu czterech, a w klasach szóstych trzydziestu trzech. Czyli jest tendencja, no mam nadzieję, że będzie rosła. Na trzystu siedemdziesięciu, trzystu siedemdziesięciu jeden uczniów klas cztery sześć, dziewięćdziesięciu czterech z nich otrzymało ocenę wzorową zachowania, stu osiemnastu ocenę bardzo dobrą, dziewięćdziesięciu sześciu ocenę dobrą, czterdziestu siedmiu ocenę poprawną, czternastu ocenę nieodpowiednią, no i dwóch uczniów ocenę naganną. W pierwszym roku nauki, a w zasadzie pierwszy rok nauki ukończyła nowo utworzona klasa taneczna, bo to jest wyjątkowa klasa wśród klas pierwszych, chociaż wszyscy uczniowie są szczególnie istotni, ale tutaj nowo utworzona klasa pierwsza, taneczna, która z dużym powodzeniem prezentowała swoje umiejętności nie tylko w szkole, ale również na miejskich imprezach, takich jak Piknik Europejski, na Dniach Rodziny, Powiatowym Festiwalu Talentów oraz, proszę Państwa, Ogólnopolskim Konkursie Tańca Towarzyskiego. Dzieci wspaniale się zaprezentowały. Instruktorem tańca we wspomnianej klasie jest pan Mariusz Korzeb, a wychowawcą czuwającym nad płynnym połączeniem gibkości ciał wychowanków z gibkością ich umysłów jest pani Rena Patra. Gratuluję osiągnięć.
Uwaga! Za chwilę nastąpi uroczyste przekazanie symboli grupy sztandarowej. Klasy szóste przekażą, przekażą te symbole klasom piątym. Poczty sztandarowe do przekazania sztandaru wystąp.